Zabieram Was dzisiaj na wycieczkę.
Buuu!
Eee! Sebastian? Ale nas wystraszyłeś! Myślałam, że to duch.
Nie, to tylko ja, a biały jestem od mąki, tak samo zresztą jak wy. <laughs>
Witam was w moim młynie.
O, właśnie, wujku, oto moi przyjaciele, Franek i Matylda.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Miło, że mnie odwiedziliście. Sebastian wiele mi o was opowiadał.
Opowie nam pan o pracy na roli i o tym, jak powstaje chleb?
Oczywiście, jeśli tylko szybko uwinę się z pracą. Muszę powynosić worki z mąką w suche miejsce.
My chętnie pomożemy. Co mamy robić?
Jeśli możecie, poskładajcie proszę puste worki i odłóżcie je w jednym miejscu.
Oczywiście.
To ja pójdę zobaczyć, czy zboże dobrze rośnie.
Choćbyś przeszedł wzdłuż i wszerz pole, nie ma bez pracy chleba na stole. Tak mówi jedno z mądrych przysłów.
Matyldo, co to znaczy?
To samo, co bez pracy nie ma kołaczy. <laughs>
Czego nie ma? Obejrzyj pokaz zdjęć o roślinach uprawianych na polu. Następnie przejdź do drugiej zakładki i rozwiąż zadanie.
Franku, czy wiesz, które rośliny nazywa się uprawnymi?
Hmm, pewnie jakieś zboża. Żyto, pszenicę, owies i jęczmień, no i jeszcze kukurydzę.
Aha. A znasz takie zboże jak proso?
Zaraz, zaraz. Proso, proso, proso.
Z ziaren prosa robi się kaszę jaglaną, a z ziaren pszenicy, żyta i kukurydzy mąkę. Natomiast z ziaren jęczmienia robi się kaszę jęczmienną.
A płatki śniadaniowe w reklamach mówią, że też zawierają jakieś zboża.
<laughs> Robi się je najczęściej z owsa i kukurydzy. Ale zboża to nie jedyne rośliny uprawne. Uprawia się też rośliny okopowe, rośliny oleiste, rośliny włókniste i wiele innych.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Hmm, po prostu wiem. <laughs>
Oglądasz mądre programy w telewizji, a poza tym pewnie wujek Sebastiana ci powiedział. <laughs> Jednak nie tylko ty, Matylda, coś wiesz. Ja wiem, że rośliny okopowe nazywają się tak dlatego, bo się je okopuje, a zbiory nazywa się wykopkami. Na przykład yy, ziemniaki to rośliny okopowe. A oprócz tego są jeszcze marchew, rzepa i buraki. I nawet buraki cukrowe. Na słodziutki cukier.
Jestem pod wrażeniem. Ciekawa jestem, co wiesz o roślinach oleistych?
No, że mają olej?
<laughs> Prawie, prawie udało ci się zgadnąć. Oleje roślinne otrzymuje się z nasion tych roślin, czyli na przykład z rzepaku, słonecznika czy soi. I stąd oleje te nazywają się olej rzepakowy, olej słonecznikowy albo olej sojowy. Ale z tych roślin wytwarza się również masła i margaryny roślinne.
Dobra, dobra, tego nie wiedziałem. Ale za to wiem, jak nazywają się rośliny, z których robi się sznurek. To rośliny włókniste. I można z nich zrobić na przykład szczotki, pędzle, dywany i tkaniny. Nawet na twoje spódnice.
Tak, a ja nawet znam jedną taką roślinę. To len. Gdy kwitnie, ma piękne, błękitne kwiaty.
Mądralińska.
Ech, przyjemnie jest tyle wiedzieć.
A teraz, moi drodzy, zobaczcie, co macie w waszym podręczniku na stronie czterdziestej ósmej. Już wiecie, że na polu rolnik uprawia zboża, ziemniaki i wiele innych roślin. Ale również na polu można obserwować dziką przyrodę. Wśród zbóż rosną kolorowe chwasty, takie jak niebieski chaber, czerwony mak czy biało-żółty rumianek. Możecie również usłyszeć ptaszki. Posłuchajcie, jakie dźwięki wydaje skowronek. A jakie przepiórka.
Możecie również spotkać myszki, które mają tam swoje norki. A jak myślicie, co robią zwierzątka właśnie na polu? Mhm, dokładnie, one szukają tam pożywienia. Otwórzcie teraz wasze ćwiczenia na stronie czterdziestej ósmej i posłuchajcie polecenia ćwiczenia pierwszego. Zastanów się, jak zmienia się pole w ciągu roku. Jaki wpływ na to mają ludzie. Wklej zdjęcia w odpowiedniej kolejności. Wy macie oczywiście swoje naklejki w zeszytach ćwiczeń. Popatrzcie, jako pierwszy rysunek, jak myślicie, który będzie? Mhm, dokładnie ten, kiedy zboża zaczynają rosnąć. Jest to proces, który odbywa się wiosną. Kiedy wiosna się kończy, nasze zboża zaczynają dojrzewać. Kiedy zboże dojrzeje, rozpoczyna się latem okres zbioru plonów. Następnie rolnicy po zebraniu plonu przygotowywują glebę pod zasiew następny. Super sobie poradziliście. Jeśli jeszcze ktoś nie przykleił, proszę wyłącz film, wykonaj ćwiczenie i wróć do mnie. Ćwiczenie drugie. Połącz ze sobą zdjęcia roślin hodowanych na polu i przygotowywanych z nich produktów lub potraw, bo głównie po to uprawia się różnego typu zboża, rośliny, inne, na przykład okopowe, czy włókniste, czy oleiste, żeby, żebyśmy mieli produkty potrzebne nam do życia. I teraz uwaga, Wy za pomocą oczywiście linii wykonanych za pomocą ołówka lub długopisu zmywalnego będziecie łączyć odpowiedni produkt z rośliną związaną właśnie z tym produktem. I tak, popatrzcie, chlebek połączymy z żytem, bo jest chleb żytni.
To są ziemniaki. Super. Bułka może być jaka? Dokładnie pszenna, czyli właśnie z mąki pszennej, a mąkę pszenną mamy z pszenicy. Mąkę żytnią mamy z żyta. No i tutaj pamiętacie, co mówiła Matylda? Oczywiście olej. Jaki olej? Olej słonecznikowy, czyli z nasion słonecznika. Doskonale. Przechodzimy teraz do ćwiczenia trzeciego. Rodzina wspólnie dba o ogródek obok domu. Jakie prace polowe wykonują dorośli i dziecko? Połącz sylaby, wyrazy i podpisz nimi ilustrację. Popatrzmy, co robi chłopczyk na pierwszej ilustracji. Mhm. Podlewa. Podlewa. Super. Jest to bardzo ważna czynność, bo roślinki lubią wodę. Co robi tata? Mhm. Kopie, czyli spulchnia glebę. A co robi mama? Mhm. Mama grabi, czyli wyrównuje grządki. Przeczytajmy wyrazy, które powstały. Podlewa, kopie, grabi. Czyli to są czynności, jakie wykonujemy na naszej działce. Bardzo proszę, waszym zadaniem do wykonania jest pisanie tych trzech wyrazów oznaczających czynności w liniaturze, w liniaturze poniżej. Pamiętajcie o tym, żeby literki miały odpowiedni kształt i prawidłowe połączenie. Przypominam, literka P, pole środkowe i dolne, literka K, pole środkowe i górne, literka G, pole środkowe i dolne. Wyłącz film, wykonaj ćwiczenie. I ćwiczenie czwarte. Uzupełnij zdania wyrazami z ramki. Proszę bardzo, czytamy wyrazy, które są w ramce. Kukurydza, buraczki, pomidory. Szymon bardzo lubi gotowane Buraczki. Hubertowi bardzo smakują czerwone, słyszę podpowiedź, dokładnie pomidory. Przysmakiem Żanety jest żółta, mhm, kukurydza. Przeczytajmy powstały uzupełniony tekst. Szymon bardzo lubi gotowane buraczki. Hubertowi bardzo smakują czerwone pomidory. Przysmakiem Żanety jest żółta kukurydza. Proszę, uzupełnijcie ten tekst poszczególnymi wyrazami. Do zobaczenia na następnych zajęciach.